Jest pierwiastkiem gazowym. W stanie wolnym występuje w cząsteczkach dwuatomowych. Jest niestałym składnikiem powietrza. Pojawia się w powietrzu w wyniku erupcji wulkanów. Wodór. Znajduje się natomiast w bardzo wielu związkach chemicznych. Możemy go znaleźć w cukrze, w oleju. No i na pewno wszyscy to wiecie. Buduje. Związek chemiczny, który nazywamy kręgiem wodoru, czyli naszą wodę. W cząsteczkach wody znajdują się dwa atomy wodoru. Wodór też jest składnikiem wielu kwasów. Tu mamy jeden kwas. Jest to popularny kwas, który możemy nazwać octem i będę się starał z tego octu otrzymać wodór. Przeprowadzę reakcję wymiany. Moimi substratami w tej reakcji będą ocet, i metal z drugiej grupy, metal o symbolu Mg, czyli magnez. W tej reakcji magnez wyprze atom wodoru z cząsteczki kwasu. Wrzucę Magnes do probówki. Probówka będzie zatwana korkiem, jest z rurką odprowadzającą, wodór jest gazem słabo spuszczanym w wodzie, jest gazem o najmniejszej gęstości. Będę go zbierał nad wodą w probówce, którą umieszczę nad fajką, kiedy pojawią się pęcherzyki gazu. Ale teraz do probówki ocet. Warto skorzystać z mieszadełka, agietki, wówczas nie rozwijemy płynu na zewnątrz. Reakcja zachodzi, jest to reakcja egzoenergetyczna, wydziela się ciepło, pojawiły się pękerzyki gazu i zbiera nad wodą w probówce odwróconej jeszcze do góry dnem, żeby gaz wody nie ulotnął się. Wodór jest gazem, bezbarwny, bezzapachowy. Nie czuję żadnego zapachu. Muszę szczelnie zatykać rurówkę. Możemy też sprawdzić palność tego gazu. Się. Słyszeliśmy dźwięk, być może widzieliśmy błysk ognia. Wodór jest gazem wybuchowym, w związku z tym należy się z nim obchodzić ostrożnie. Przygotowałem sobie też wodę z mydłem. Będę zbierał wodór w bańkach mydlanych i jeszcze raz doleję do robówki ocet, reakcja ciągle przebiega. Magnes wypiera atomy wodoru z cząsteczek kwasu. szybko korkiem. Jak widać dodanie kwasu. Doprowadziło do, całkowitej, do całkowitego roztworzenia magnezu w kwasie. Dodam jeszcze jeden listek magnezu. W wyniku reakcji kwasu z magnezem otrzymujemy dwa produkty, w roztworze, w próbówce znajduje się sól, natomiast w bańkach mydranych uwięziony jest wodór. Sprawdzę jeszcze raz palność tego gazu. Na pewno teraz już wszyscy bardziej doświadczyliśmy właściwości wybuchowych tego pierwiastka.